Poranek nadszedł, a wraz z nim kolejna szansa, by stanąć przed Bogiem w modlitwie. Wśród zmagań życia, gdy walka wydaje się zbyt ciężka, a siły zaczynają się wyczerpywać, właśnie wtedy jesteśmy zaproszeni, by zaufać nie temu, co widzą nasze oczy, ale temu, co ogłasza Słowo Boże. W Psalmie 20, werset 7, Biblia uczy nas potężnej prawdy. Jedni ufają rydwanom, inni koniom, lecz my wspominamy imię Pana, naszego Boga. To stwierdzenie nie jest tylko wyznaniem wiary, to duchowa postawa. Gdy wszystko wokół nas krzyczy strachem, niepewnością i zmęczeniem, wiara przypomina nam, że nasza siła nie leży w ludzkich strukturach ani w szybkich rozwiązaniach, lecz w imieniu, które jest ponad wszelkim imieniem, imieniu Pana. W ciągu dnia toczymy ciche bitwy. Niektóre z nich są wewnętrzne – lęk, wątpliwości, smutek bez wyraźnej przyczyny. Inne są zewnętrzne – problemy w rodzinie, rachunki do zapłacenia, diagnozy medyczne, wieści, które wstrząsają. To prawdziwe zmagania, które wysysają z nas siły i sprawiają, że zadajemy sobie pytanie, jak długo jeszcze damy radę. Ale to właśnie na tym gruncie słabości objawia się obecność Boga z największą mocą. Poranna modlitwa nie jest pustym rytuałem, to spotkanie z obecnym ratunkiem. To święty moment, w którym oddajemy wszystko, czym jesteśmy, w ręce Boga, który nigdy nie przegrał żadnej bitwy. To słowo jest dla tych, którzy obudzili się zmęczeni walką. Dla tych, którzy próbują utrzymać wiarę, ale czują, że ich nogi się osuwają. Dla tych, którzy próbowali wszystkiego własnymi siłami i zauważyli, że doszli do granic możliwości. Dobra wiadomość jest taka, że nie musisz walczyć sam. Psalmista nie powiedział: jedni ufają. Ot tak, bez powodu. Obserwował świat, w którym siła tkwiła w armiach, broni i zasobach, a mimo to wybrał zaufanie imieniu Pana. To więcej niż decyzja. To styl życia, to rodzaj zaufania, które przemienia serce, uspokaja umysł i wzmacnia nas, by iść dalej, nawet gdy wszystko się wali. Dziś być może potrzebujesz właśnie tej siły. I nie przyjdzie ona z miejsca codziennego, przyjdzie z wysoka. Modlitwa to nie tylko mówienie do Boga, to uznanie, że bez Niego nie jesteśmy w stanie zwyciężyć otaczających nas bitew. I być może, gdy słuchasz tych słów, coś w tobie już zaczęło się zmieniać. Ciężar na piersi zaczyna ustępować, a nadzieja, która wydawała się odległa, znów zaczyna się tlić. Obietnica jest jasna. Kiedy pokładamy ufność w Bogu, On działa. Nie zawsze tak, jak chcemy, nie zawsze wtedy, kiedy oczekujemy, ale zawsze wiernie. Poranna modlitwa to nasz codzienny ołtarz. To miejsce, gdzie składamy nasze lęki, nasze łzy i nasze oczekiwania. To miejsce, gdzie porzucamy logikę świata i zwracamy się ku logice nieba. Tam, gdzie słaby jest umacniany, zmęczony odnawia siły, a złamany zostaje podniesiony.
Są osoby, które słuchają tej wiadomości ze złamanym sercem. Ludzie, którzy od dawna walczą sami, którzy płaczą w ciszy, czując się zapomniani. Bóg zna każdy szczegół twojego bólu i to właśnie On przyprowadził cię do tej chwili. Nie po to, by dać szybkie odpowiedzi, ale by przypomnieć ci, że siła, której potrzebujesz, jest dostępna. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną. Może dotyczyć konkretnego obszaru życia albo osoby, którą kochasz. Jeśli wolisz, po prostu napisz: pomódl się za mnie. Będziemy wstawiać się za Tobą z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary. Bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim wszystko oddamy w ręce Boga, sprawdź, czy już zasubskrybowałeś nasz kanał. Panie mój Boże, tego poranka stajemy przed Twoją obecnością w modlitwie. Wchodzimy na Twój ołtarz z szacunkiem, ale też z sercem pełnym potrzeb. Jest tak wiele bitew toczących się w nas i wokół nas, tyle nacisków, które się kumulują, tyle sytuacji, które wydają się nie mieć wyjścia. Ale wybieramy w tej chwili wspominać Twoje imię. Bo nie ufamy rydwanom ani koniom, ufamy Twojej wierności, ufamy Twojemu słowu, ufamy Twojej mocy, która nigdy nie zawodzi. Panie, szukamy Cię od rana, bo wiemy, że gdy nasza dusza jest zmęczona, to Twój Duch Święty jest tym, który nas odnawia. Twoja obecność jest miejscem, gdzie znajdujemy prawdziwy odpoczynek. Nie chcemy sami dźwigać ciężarów, które nas przygniatają. Chcemy rzucić na Ciebie całą naszą troskę, cały nasz ból, wszystkie myśli, które próbują nas osłabić już o poranku. Ty jesteś naszym schronieniem, naszą skałą, naszym pomocą obecną w czasach ucisku. Ojcze, są osoby słuchające tej modlitwy, które toczą cichą walkę. Ludzie, którzy obudzili się ze łzami w oczach, nie wiedząc, co robić. Osoby, które próbują utrzymać wiarę przy życiu pośród złych wiadomości, ciszy odpowiedzi, trudności, które zdają się nie kończyć. Dlatego modlimy się szczerze. Prosimy Cię, Panie, nawiedź teraz każde zranione serce, każdy umysł, który jest zagubiony, każde ciało, które czuje się wyczerpane. Odnów, Panie, siły tych, którzy myśleli już o rezygnacji. Odnów marzenia, które zostały schowane z powodu bólu. Przywróć zapał tym, którzy już nie potrafią wstać z nadzieją. Ty znasz bitwy, o których nikomu nie mówimy. Myśli, które staramy się ukryć, wątpliwości, które nas dręczą nocą, strach, który paraliżuje, winę, która nas wewnętrznie pożera. Ale Twoje słowo uczy nas, że nie odrzucasz serca skruszonego. Dlatego nie ukrywamy niczego, przynosimy wszystko przed Ciebie, bo modlitwa to nasze miejsce oddania, nasze miejsce uzdrowienia.
Święta przestrzeń, w której nasza słabość spotyka się z Twoją siłą. Prosimy, Panie, o prowadzenie na ten dzień. Wielu, którzy teraz się modlą, musi podjąć ważne decyzje, ale nie wiedzą, w którą stronę iść. Niech Twoje słowo będzie lampą dla naszych stóp. Niech Twój duch prowadzi nas, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Twoja wola jest dobra, doskonała i przyjemna i wybieramy jej zaufać. Nawet gdy nasze oczy nie widzą, wybieramy wierzyć, bo wiemy, że Twoja wierność przewyższa okoliczności. Nawet gdy wszystko zdaje się walić, Ty pozostajesz niewzruszony, podtrzymując wszystko swoją potężną ręką. Panie, wzmocnij także wiarę tej osoby, która czeka na cud. Może odpowiedź jeszcze nie nadeszła, może cisza trwa dłużej niż się spodziewała, ale Ty jesteś Bogiem, który działa, gdy czekamy. Ty jesteś Bogiem, który działa w kulisach. Jesteś tym, który przygotowuje drogę na pustyni i sprawia, że strumienie płyną w suchym miejscu. Dlatego prosimy, wzmocnij naszą wiarę. Nie chcemy tylko przetrwać trudne dni. Chcemy żyć z nadzieją, z celem, z zaufaniem, że Ty jesteś z nami. Modlimy się również o uzdrowienie. Uzdrowienie emocjonalne, duchowe, fizyczne. Wiemy, że nie ma bólu, którego Ty byś nie widział. Nie ma rany, której nie możesz uleczyć. I teraz wołamy za tych, którzy są chorzy, ciałem lub duszą. Niech Twój dotyk miłości dosięgnie każdego. Niech Twoje słowo uzdrowienia spełni się w każdej komórce, w każdej myśli, w każdej pamięci, która potrzebuje przemiany. Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia, który podnosi, który przywraca to, co zostało złamane. Prosimy o rodzinę, o domy, które potrzebują pokoju. Tam, gdzie jest podział, niech będzie pojednanie. Tam, gdzie jest pustka, niech Twoja miłość wypełni przestrzeń. Tam, gdzie jest strach, niech Twoja obecność przyniesie bezpieczeństwo. Panie, wejdź do każdego domu teraz z ochroną, zaopatrzeniem i łaską. Niech ten dzień będzie naznaczony widzialnymi cudami i niewidzialnymi, ale głębokimi zmianami. Panie, wiemy, że modlitwa poranna to coś więcej niż chwila. To ziarno, które siejemy wcześnie rano, z wiarą. I wierzymy, że nawet jeśli stawiamy czoła bitwom, zwycięstwo już się buduje. Bo ten, kto ufa Tobie, nigdy nie jest sam. Ten, kto woła do Twego imienia, nigdy nie zostaje zignorowany. Ten, kto klęka przed Tobą, wstaje silniejszy. I gdy Cię szukamy, nadal ufamy. Nawet jeśli okoliczności jeszcze się nie zmieniły, wiemy, że Ty działasz. I to nam wystarcza, by iść dalej. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli poczułeś pokój, siłę lub pocieszenie słuchając każdego słowa, napisz w komentarzu po prostu Amen. To proste słowo jest wyrazem Twojej wiary, zgodności i duchowego przyjęcia tego, co zostało tutaj wypowiedziane. Nie ma znaczenia, jaka jest dziś Twoja walka.
Ważne jest, że postanowiłeś zacząć dzień w obecności Boga, a to zmienia wszystko. Gdy wstajesz w modlitwie, coś zaczyna się zmieniać w niewidzialnym. Bóg słyszy, Bóg działa, Bóg odpowiada. Czasem nie tak jak chcemy, ale zawsze we właściwy sposób i we właściwym czasie. Jutro będziemy tu znów wcześnie rano z nową modlitwą, nowym słowem, nową chwilą, by odnowić Twoją wiarę. To codzienne zobowiązanie, droga pełna oddania i zaufania. Każdego dnia stajemy przed nowymi bitwami, ale każdego dnia mamy też szansę szukać w Bogu siły, której potrzebujemy, by zwyciężać. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Aktywuj powiadomienia, by otrzymywać przypomnienie o kolejnej modlitwie. A jeśli ta treść Cię pobłogosławiła, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje słowa wiary z samego rana. To, co otrzymałeś tutaj, może być dokładnie tym, o co ktoś właśnie modli się w ciszy. Niech Twój poranek będzie lekki, niech Twoja wiara będzie umocniona i niech Twoje zaufanie do Boga zaprowadzi Cię dalej, niż się spodziewasz. Do zobaczenia jutro na kolejnej modlitwie. Do tego czasu trwaj mocno. Bóg jest z Tobą.